Cześć, witam Was bardzo serdecznie w 236 vlogu. Moi drodzy, dzisiaj będzie coś, czego dawno już nie wrzucałem na tego vloga, a mianowicie montaż, wymiana kuchenki gazowej. Tak Wam mówiłem, dość dużo tych urządzeń montuję, a mało nagrywam. Także pomyślałem sobie, że no fajnie by było znowu <laughs> wrzucić materiał z właśnie montażu kuchenki gazowej. I tutaj w tym przypadku konkretnym, co dzisiaj zobaczycie, była tam bodajże stara kuchenka, o ile pamiętam, Master Cooka, była połączona jeszcze na sztywno, na śrubunek i tutaj podłączenia teraz już się robi na węże elastyczne. No i są dwa rodzaje węży elastycznych do kuchenek z gazem ziemnym, rzecz jasna. Jest taki wąż standardowy, że powiedzmy z jednej strony ma ruchomą nakrętkę, z drugiej gwint, albo z dwóch stron ruchome nakrętki, lub są też węże na szybko złączkę. Czyli można kuchenkę w każdej chwili wypiąć, nie ma potrzeby zamykania gazu. No i tutaj właśnie będzie ta kuchenka podłączana na tak zwaną szybkozłączkę. No, co mogę więcej powiedzieć? Praca jest krótka, <laughs> bo to jest, jak się już ma wprawę, to dość szybko idzie i sprawnie, no chyba że trzeba rozebrać pół kuchni, żeby dostać się do kuchenki, bo też tak czasami bywa. No ale w tym przypadku miałem wszystko ładnie przygotowane. Kwestia była wypięcia kuchni i podpięcia nowej. Czasami jest tak połączone, że <laughs> trzeba rurę wycinać, dosłownie wycinać, żeby kuchenkę odłączyć. Może jak kiedyś będę miał taki przypadek, to po prostu też nagram. No ale dzisiaj się udało, bo było na śrubunek. W ogóle te rury były na śrubunek łączone. Ja miałem wąż właśnie krótki. Najchętniej to ja bym puścił wąż od samego zaworu.
od samego zaworu do kuchenki, no ale ze względu na to, że nie miałem, to podłączyłem wąż na szybko złączkę. Tam było też do zaworu było na śrubunek. Oczywiście ten śrubunek też sprawdziłem, dokręciłem. Cały odcinek dokładnie sprawdziłem pod względem szczelności, bo przy montażu czy demontażu te rury się gdzieś tam wzruszają, czasami może puszczać, także zawsze trzeba dokładnie, dokładnie całą potem odcinek sprawdzić pod względem szczelności. Kuchenkę montowałem taką, jak tu widzicie właśnie na tej grafice. Jak mi to wyszło, już zapraszam do oglądania. Za tydzień też zostaniemy przy gazie, za tydzień będziemy wymieniać Junkers, tak zwany piecyk gazowy, ogrzewacz gazowy, popularnie zwany Junkers. Myślę, że też będzie fajny materiał. A jeszcze jedno na koniec. Na koniec przygotowałem dla <laughs> ciekawych mały bonusik. Także co, miłego oglądania. Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie suby, za komentarze, za pytania o opinię. Że co, miłego oglądania i widzimy się jak zawsze za tydzień. Trzymajcie się, cześć.
O hej, moi drodzy, tak sobie pomyślałem, że bardzo dawno nie nagrywałem montażu kuchni, wymiany kuchni gazowej. Także no, pomyślałem sobie, że będzie <laughs> fajnie nagrać właśnie montaż, czy tam wymianę kuchenki gazowej. No, nie wiem, <laughs> tam kuchenkę, bo ja tak z takim sklepem współpracuję i montuję. Także dostaję kuchnię, jadę i no, co na miejscu, bo często jest, że są kuchnie na sztywno podłączone, trzeba tam przerabiać, a czasami po prostu tylko nowy wąż, a czasami się tylko przepina wąż. Także no też powiem Wam, różne te montaże są. No i tak sobie wymyśliłem, że nagram właśnie montaż kuchni. Też nie jest to, o ile tam nie będzie żadnych niespodzianek oczywiście, to generalnie jest to prosty i szybki montaż. Także no zobaczymy oczywiście, Ja pierdzielę. Zobaczymy oczywiście na miejscu, <laughs> jak zawsze, co będzie. Też mi się szykuje, powiem Wam, wymiana piecyka gazowego, tak popularnie zwanego Junkersa. Też bardzo dawno nie nagrywałem i jeśli się uda, to też Wam nagram, to w którymś tam odcinku Wam wrzucę. No a teraz co? Teraz jedziemy sobie tam wymienić kuchenkę gazową. Także co, widzimy się na miejscu. Hej.
No i jesteśmy na miejscu, tutaj jest ta stara kuchenka, tylko oczywiście zaczynamy od zamknięcia gazu. Tutaj tak schowane za szafką było. No i tutaj jak zobaczycie, tu jeszcze sprawdzam, czy odpala, czy gaz wylatuje, czy ten zawór zamyka. I tu jak widzicie jest na sztywno tak połączone. No i tutaj z tyłu jest przy kuchence śrubunek, czyli musimy ten śrubunek rozkręcić. No nie mogę za bardzo tej kuchni, że tak powiem, wysunąć. No muszę sobie radzić tak w miarę możliwości, żeby jakiś tam obrót kluczem zrobić, bo no nie chciałbym naruszyć tej całej konstrukcji tych wszystkich rur. Chociaż i tak potem musiałem dokręcać, bo jest jeszcze śrubunek przy zaworze. No ale tutaj tak, żeby odkręcić, często tak jest, że jest tu w ogóle bez śrubunka i wtedy te rury trzeba ciąć. No też takie przypadki miałem. No ale tu był śrubunek, także udało się rozłączyć, rozkręcić tą kuchenkę. Trochę mało ruchu, ale po kawałeczku, po kawałeczku. Najgorzej to jest ruszyć, potem to już idzie. No i kuchenkę mamy odłączoną, jak widać. No, jak kuchenka nie jest na sztywno, nie można odsuwać, to tam się zbiera. No i tutaj jest też właśnie śrubunek. Śrubunek tutaj między szafką a ścianą, no ale kluczem dosięgłem, także dociągam ten śrubunek, tak żeby no, nie było potem jakichś wycieków czy coś, bo jak widzieliście, tą rurą całą ruszałem, także na pewno się tam zluzowało. Oczywiście później jeszcze sprawdzę, czy dobrze jest połączone. No zawsze trzeba po takim czymś dokładnie, dokładnie te połączenia posprawdzać. Także tutaj do oporu ten śrubunek dociągnąłem.
No i teraz musimy ten, tutaj jak widzicie <laughs> połączone, takie sztukowane było, to tą jedną mufkę zostawię, ten drugi odcinek rury wykręcę, bo tutaj będziemy podłączać już wężem elastycznym. Także to, co niepotrzebne, odkręcimy, wyrzucimy. Zresztą po co tam tyle tych połączeń. No i to idzie razem z kuchenką na złom. No i tutaj sobie już przygotowałem miejsce pod nową kuchenkę. Czyli teraz tą kuchenkę musimy rozpakować, uzbroić. No i tutaj mamy właśnie końcówkę pod szybko złącze. Czyli to wkręcamy w tą mufę, którą zostawiliśmy na tej rurze. Czyli gwint uszczelniamy i to wkręcamy. To odcina generalnie gaz, także jak wąż dopiero się włoży, przekręci, to gaz puści, także tam zawór może być cały czas otwarty. Jakby się chciało kuchenkę zdemontować czy tam odczepić, to nie trzeba zaworu głównego zamykać, bo tutaj się automatycznie gaz będzie odcinał. No i teraz to oczywiście dokręcamy do oporu. Powiem Wam, że bardzo, bardzo lubię ten klucz. No, dużo ułatwia i no, zastępuje wiele kluczy, także jest i wygodny, i praktyczny, także no, bardzo go dużo używam i no, <laughs> bardzo polubiałem ten klucz.
Także teraz sobie odkręcę gaz, bo tutaj to jak mam wkręcone, to powinno no, gaz po prostu zamykać, nie puszczać gazu dalej. Zanim się uzbroi jeszcze detektor, to sobie jeszcze poprawiam, bo tutaj muszę poczekać, aż detektor się uzbroi, wyzeruje i wtedy mogę dopiero sobie sprawdzać. No i teraz tutaj sobie sprawdzam ten śrubunek, który dokręcałem wcześniej. Czy tam nie ma żadnych wycieków. No i tutaj na dole też wszystkie te kolanka, połączenia sprawdzam, bo no, przy tym demontażu, jak widzieliście, tą rurą ruszałem, także mogło gdzieś się poluzować, czy no, słowa mi zabrakło, po prostu mogło się rozszczelnić. No ale tak podokręcałem, jest ok, tutaj już jest uszczelnione, to teraz możemy zrobić przyłącze do tej kuchenki, do tego węża. Ten wąż końcówkę ma z gwintem wewnątrz, taką sztywną. Tutaj trzeba przejściówkę założyć do kuchenki, czyli taki, można powiedzieć, nypel, gwint wewnętrzny i zewnętrzny. I zewnętrzny sobie przykręcamy do węża, a z wewnętrznym podejdziemy do kuchenki. To są specjalne przejściówki właśnie do kuchenek gazowych, bo tam jest ruchomy śrubunek przy kuchence, także no, musi być też no, nie za głęboki ten gwint, żeby to po prostu tam uszczelka przylegała. No, ale najpierw tutaj do węża to porządnie dokręcam. No i tutaj za chwilę będę to do kuchenki montował. Teraz tą kuchenkę po prostu uzbroję. Tutaj są właśnie palniki. Te dysze to w kompletach zawsze dają, to są na gaz propan butan, jakby ktoś tam na butle chciał, to trzeba po prostu dyszę zmienić. No i tutaj te zabezpieczenia wszystkie pościągać.
Tam później gwarancję będę musiał <laughs> wyjąć. Sprawdzałem, czy jest gwarancja, bo oczywiście no, trzeba tą gwarancję podbić, bo bez tego, bez podbicia instalatora z uprawnieniami, co jest ważne, no gwarancja jest nieważna, no nikt nie uwzględni gwarancji, jeśli nie jest podbita przez instalatora z uprawnieniami. I to się tyczy tak samo kuchenek płyt gazowych, jak i elektrycznych. No i te dekielki na palniki. W sumie kuchenkę, można powiedzieć, mamy uzbrojoną. Teraz możemy tu jeszcze z piekarnika te papiery powyciągać. No i teraz uszczelkę, teraz będziemy ten wąż przykręcać. Ja tu mam taki <laughs> dyżurny swój woreczek z różnymi uszczelkami. I tu jest ważne, że uszczelka musi być dedykowana do węży gazowych, czyli żółta kringielitowa lub taka grubsza gumowa. No ale to są, no nie może być praktycznie takiej gumowa, taka cieniutka jak do wody, bo do gazu są po prostu grubsze uszczelki. Ja używam przeważnie kringielitowych, też są grubsze, one są takie no, mocniejsze, ale na pewno do gazu to jest w kolorze żółtym, bo tutaj no, trzeba to naprawdę bardzo solidnie ze sobą skręcić. I tutaj to, co skręcaliśmy, kontrujemy, a tą górną będziemy musieli to dociągać, nie na odwrót. Na kuchence jest właśnie taka śrubka ruchoma i tą śrubkę właśnie musimy dociągać.
Czyli dolną kontrujemy, górną dociągamy. I tutaj naprawdę klingielitową no, trzeba to bardzo solidnie dokręcić. Zresztą zaraz zobaczycie, bo ja tutaj tak dość mocno przykręciłem, ale mimo wszystko puszczał gaz. Ja mam detektor no, strasznie wyczulony. Tam najmikroskopijny wyciek mi zaraz pokazuje. No i teraz zwróćcie uwagę, włączam, wsadzam ten wąż do tego, co wcześniej montowałem i gaz już do kuchenki poszedł. To automatycznie otworzyło zawór gazu. No bo zanim będziemy sprawdzać, oczywiście trzeba tą kuchenkę odpowietrzyć, żeby ten gaz się rozszedł, doszedł i wtedy możemy sprawdzać szczelność połączenia. No i teraz sobie odpowietrzamy palniki. Tak z każdej strony po trochę i tu jak widzicie już płomień, gaz doszedł, palnik się odpalił. I tak każdy jeden palnik trzeba odpowietrzyć, odpalić każdy palnik, żeby świecił. Wtedy wiemy, że jest kuchenka odpowietrzona, a gaz jest no, w całej tej instalacji kuchenki. Bo kuchenka po montażu od razu nie odpali, to jest oczywiste, bo jest powietrze, więc także musimy tam chwileczkę popstrykać, wypuścić, żeby gaz wypchał powietrze. No i teraz sprawdzam te połączenie przy kuchence, które robiłem. No i tutaj mi pokazało, to był naprawdę bardzo mały wyciek, ale był i no tego zostawić po prostu nie można. Czyli sobie ją jeszcze odsuwam, zostawiam ją jeszcze już pod gazem, bo tam nie ma jakiegoś wielkiego wycieku, ale tam minimalny jest i jeszcze raz będę dociągał. Tak widzicie, tutaj kawałeczek jeszcze się dokręciłem i teraz sprawdzam ponownie. I teraz mi tam jakąś minimalną 1/1000 pokazywało, ale pokazywało. Są takie pianki, które się spryskuje i tam pokazuje, też się bańki robią. No przy tak minimalnych wyciekach te pianki raczej nie zdają egzaminu. Dlatego ja używam cyfrowego detektora, który jest No powiem Wam, cholernie wrażliwy i najmniejszy, najdrobniejszy wyciek pokazuje. I tutaj jeszcze, jak widzicie, dociągnąłem jeszcze raz, to już tak naprawdę aż tam jęczało. No i teraz się mam same zera, także no jest jak powinno być. No na gaz jestem wyczulony, powiem Wam, i zawsze to sprawdzam dokładnie, bo z gazem nie ma żartu. Czyli tu kuchenkę dosuwam i w sumie po robocie tak to mniej więcej wyglądało.
No hej, słuchajcie, spróbuję wam nagrać jakiegoś <laughs> bonusa. Tak kiedyś wspominałem, że mam taki, o kurde, słabo widać, mam taką imadełko, trzymacz, no jak zwał, tak zwał. <laughs> Pokażę wam może, jak on działa. No chyba tak bonus będzie dobra rzecz, poczekajcie. Teraz tak, to jest... Ach, tylko tu do światła wyjdę. Nie wiem, czy będziecie widzieć. To jest coś takiego. I teraz tak, wezmę jakieś kształtki. Jakieś kształtki i pokażę, na czym polega. Moment. Muszę do tego mojego skarbca wejść. O, na przykład korek i nypel. Zaraz ja wam ustawię tą jakoś kamerę, żeby to... Moment, poczekajcie chwilę. <laughs> Nie wiem, czy to zadziała. Może tak. Widać? Widać. I zobaczcie. Tu jakbym chciał dokręcać, przykręcać, to tylko biorę tak. To się zaciska. Teraz jak chcę przykręcić, to sobie ręką dokręcam. Nie wiem, chyba dobrze widać. I teraz wezmę klucz tylko. O, na przykład ten i zobaczcie. Żeby dokręcić na siłę, to sobie tylko nie muszę tego tak na dobrą sprawę trzymać. Ona mi się samo blokuje. Ja sobie to dokręcam, nie? Także jest tyle i to jest no, w dwie strony, bo mogę dokręcać i to mi ładnie trzyma.
Widzicie, do oporu dokręcam i to mi nie puszcza. I teraz jakbym chciał na przykład odkręcić, to sobie tylko obracam i na przykład łapię nawet taką większą, tą, o. I teraz zwróćcie uwagę, popatrzcie, chcę sobie odkręcić, to mi trzyma. O. I co mogę nawet porządnie zapieczone za rury, jak widzicie, nie muszę trzymać. Także to jest, powiem Wam, fajna rzecz, wygodna. Także jak ktoś coś robi z tym, to <laughs> serdecznie polecam. Także co, taki mały bonusik na dzisiaj. Na razie <laughs> dzięki.
No i tak, zrobiliśmy, tak jak mówiłem, no nie było jakichś tam większych problemów, niespodzianek. Poszło dość gładko, było jeszcze, jak widzieliście, stary typ na sztywno połączone. Na sztywno było jeszcze połączone i ojejku, no i tam się ta rura trochę na śrubunku przy zaworze, się trochę ruszała, tam było niedokręcone, ale ten śrubunek dociągnąłem, posprawdzałem te szczelności, jest ok. No i tak widzieliście nawet przy kuchence, jak przykręcałem, tam jest uszczelka krynkielitowa, to musi być żółta do gazu, to jest ważne. No i dociągać, trzeba sprawdzać i dociągać, bo nieraz się wydaje, że jest mocno dokręcone, a jednak gdzieś tam minimalnie popuszcza, chyba to mi się udało nagrać, chyba tam było widać. Także no, przy gazie no, trzeba sprawdzać po 3-4 razy, tak żeby być pewnym, bo gaz to no, taka niebezpieczna zabawa, można powiedzieć. No i jak widzieliście, podłączyłem wąż na szybko złączkę, także można generalnie kuchenkę wypiąć, nie zamykając zaworu gazu. To jest, no, te węże są dość drogie, ale wygodne, fajne. Znaczy, że <laughs> mało ich montuję, bo no, jedni chcą, inni nie chcą, no ja muszę się dopasować do wymogów klienta. No oczywiście, <laughs> jeśli to jest zgodne ze sztuką, nie? Bo
Na dętkę od roweru nie podłączę, ale jeśli chodzi o węże, no to na pewno nie mogą być zbytnio jakieś tam naciągnięte te węże, one muszą tak se swobodnie takim łukiem zwisać, że tak powiem. No i kwestia właśnie, czy na szybko złączkę, czy elastyczny, taki normalny, no to już tam jest kwestia gustu klienta. Także kuchenka podłączona, gwarancja podbita. Tutaj starą mam na pace, muszę zwieść ją tam na sklep, bo no, jest taki wymóg, że trzeba utylizować stare sprzęty od klienta. No i teraz jadę po piecyk i nie wiem, jak się uda, <laughs> to nagram i tam, tak mówiłem, w któryś dzień, w którąś niedzielę wam też wrzucę właśnie tego vloga z montażu ogrzewacza wody, piecyka, tak zwanego Junkersa. Także na dzisiaj na razie to tyle. Dzięki i do zobaczenia przy następnej pracy. Hej!